Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na test pamięci D D R cztery. Są to Kingstony HyperX Fury. Taktowanie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców i opóźnienia C L piętnaście. Na blistrze znajdziemy cztery kości po cztery gigabajty, czyli w sumie szesnaście gigabajtów razem. Czarne radiatory. Za chwilkę sobie wyjmiemy pamięci z opakowania i zobaczymy, jak wyglądają. Zapraszam Was w takim razie na dalszą część filmu. Jak widzimy, i płytka drukowana, i radiatory są koloru czarnego, także bezproblemowo dopasujemy kolorystycznie te pamięci do każdej praktycznie płyty głównej. I co bardzo ważne, wysokość tych pamięci razem z radiatorami to około trzydzieści jeden milimetrów. Jest to ogromnym plusem. Dlaczego? Dlatego, że będą one kompatybilne z większością, praktycznie z wszystkimi chłodzeniami na rynku. Nie będzie z tym problemu, będą się one pod chłodzenie mieściły. Zwłaszcza ma to duże znaczenie właśnie w podstawkach dwa tysiące jedenaście, gdzie mamy banki pamięci po obydwu stronach sokietu. Także teraz zaprezentuję Wam, jak to wszystko wygląda z chłodzeniem Prolimatech Armageddon. Celowo zainstalowałem chłodzenie w takiej pozycji, aby pokazać Wam w jak najlepszy sposób właśnie kompatybilność z bankami pamięci i celowo również obsadziłem pamięci w złych bankach, tak aby znajdowały się one w tych zewnętrznych. Zwróćcie uwagę, że problemu żadnego nie ma i śmiem twierdzić, że w przypadku dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięć procent chłodzeń, nawet tych największych, te pamięci nie będą z nimi kolidowały. Mało tego, zwróćcie uwagę na dość nietypowy rozstaw rurek cieplnych w tym chłodzeniu Prolimatech Armageddon i mimo to, że są one pod dość dużym skosem, to bezproblemowo można było to chłodzenie na tej płycie zainstalować. Tak samo będzie to miało miejsce w przypadku nowych podstawek Intela jedenaście pięćdziesiąt jeden, gdzie używamy już pamięci D D R cztery. Bezproblemowo będziecie mogli obsadzić sobie cztery banki pamięci, czy w przypadku płyt tutaj dwa tysiące jedenaście wszystkie osiem banków.
Za chwilę pokażę Wam testy, jakie wykonałem na tych pamięciach, na standardowych ustawieniach. Są to zrzuty z ekranu w syntetykach, ale to za chwilę. Teraz zerknijcie na ustawienia samych pamięci. W BIOSie wszystko mamy ustawione na default, czyli ustawienia domyślne. Procesor jest to pięć osiemset dwadzieścia K niepodkręcony, płyta główna Asusa X dziewięćdziesiąt dziewięć A i w końcu zakładka pamięci. Taktowane one są dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Oczywiście tą wartość mnożycie razy dwa, bo są to pamięci D D R. Opóźnienia piętnaście, siedemnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć i co bardzo ważne, napięcie pamięci tylko jeden przecinek dwa wolta. Także tutaj duży plus dla Kingstona, bo są modele pamięci, które przy takich ustawieniach potrzebują zdecydowanie wyższych napięć. Przypomnę, są to ustawienia default, czyli ustawienia domyślne. Ja nic nie zmieniałem, nie jest nawet ustawiony tutaj profil X M P. Ok. Teścik syntetyczny w programie AIDA, odczyt pamięci czterdzieści dziewięć sto trzy megabajty na sekundę, zapis czterdzieści sześć osiemset sześćdziesiąt cztery, kopiowanie pięćdziesiąt cztery sto czterdzieści trzy i opóźnienia sześćdziesiąt pięć i osiem nanosekundy. Kolejny test jest wykonany w Cinebenchu. Wynik ogólny tysiąc jedenaście punktów. I tutaj zwróćcie uwagę, mam wszędzie podane na screenshotach właśnie wartości pamięci, czyli te, które przed chwilą Wam pokazywałem. Kolejny teścik jest to trzy D Mark dwa trzynaście i marków tutaj mamy jedenaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt. Zwróćcie uwagę tylko na wynik ogólny, bo na ten będziemy patrzyli. I ostatni teścik jest to enkodowanie wideo przy użyciu tutaj kodeka H dwieście sześćdziesiąt cztery. Czas to sto osiem przecinek sześćset dwadzieścia dziewięć sekundy. Również macie podane taktowanie pamięci, czyli jak mówiłem wcześniej, są to ustawienia default. I kolejny test na tych samych wprawdzie taktowaniach pamięci, bo dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, aczkolwiek obniżyłem timingi, czyli opóźnienia na czternaście, piętnaście, piętnaście, trzydzieści trzy versus piętnaście, siedemnaście, siedemnaście, trzydzieści pięć. Przy tym samym napięciu, czyli zobaczcie, że mamy cały czas napięcie jeden przecinek dwa wolta i są to wartości stuprocentowo stabilne. Teraz zerkniemy sobie na benchmarki. Kolejny test W A idzie. Zwróćcie uwagę, że mam wzrosty w każdej praktycznie tej pozycji. Odczyt pięćdziesiąt tysięcy dwieście osiemnaście megabajtów na sekundę, zapis czterdzieści siedem zero zero dwa, kopiowanie pięćdziesiąt pięć pięćset sześćdziesiąt siedem i opóźnienia im niżej tutaj tym lepiej sześćdziesiąt dwa i dwa. Także po samym obniżeniu opóźnień mamy wzrost wydajności. Dalej kolejny test Cinebench tysiąc siedemdziesiąt pięć versus tysiąc jedenaście w poprzednim teście i w benchmarku trzy D Mark dwa tysiące trzynaście również niewielki wzrost. To z pewnością w jakiś sposób przełoży się na gry, aczkolwiek nie liczyłbym jakieś wielkie wzrosty F P S-ów. Będą one tylko w miejscach testowych, tam gdzie faktycznie te pamięci są wykorzystywane. I ostatni teścik w kodowaniu, enkodowaniu, przepraszam, wideo. Tutaj mamy sto jeden przecinek sto pięćdziesiąt sześć sekundy, czyli około siedmiu sekund lepszy wynik, obniżając same opóźnienia pamięci. Czas na kilka słów podsumowania. Ode mnie lecą dzisiaj dwa znaczki: rekomendacja i wydajność. Pamięci zaraz po wyjęciu z pudełka pracują z założonymi przez producenta wartościami, czyli taktowanie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, opóźnienia C L piętnaście i napięcie jeden przecinek dwa wolta, czyli standardowe tak naprawdę dla pamięci D D R cztery. Czasami są moduły pamięci, które posiadają taktowanie dwa tysiące sto trzydzieści trzy i również pracują na jeden przecinek dwa wolta. Także plus za niskie napięcie przy wysokich taktowaniach. Również nie trzeba nic kombinować w BIOSie, także wkładamy pamięci na płytę główną, instalujemy na płytę główną, odpalamy komputer i nie ma tutaj żadnych problemów. Mało tego, jak widzieliście, możemy sobie zniżyć same opóźnienia pamięci U mnie te pamięci działały stabilnie z opóźnieniami czternaście, piętnaście, piętnaście bez najmniejszego problemu, bez konieczności podbijania napięcia, także tutaj naprawdę duży plus za to. Pamięci posiadają również wbudowany profil X M P, to zwłaszcza przyda się na płytach właśnie z podstawkami Intela dwa tysiące jedenaście V trzy, bo tutaj ciężej jest ustabilizować wysoką pracę, częstotliwość pamięci, zwłaszcza przy overclockingu samego procesora, także będzie trze-, trzeba troszkę się z tym pobawić i pomaga właśnie profil X M P. Inaczej sprawa będzie wyglądała na podstawkach jedenaście pięćdziesiąt jeden, dlatego też nie robiłem w tym filmie żadnego overclockingu, bo nie miało to moim zdaniem żadnego sensu. Natomiast widać było, że nawet po obniżeniu samych timingów, czyli bez podbijania napięcia, nie napięcia, a taktowania pamięci, również możemy zyskać na wydajności. Jasna sprawa, że w życiu codziennym nie zawsze to będzie się odbijało jakimś znacz-, znaczy nie będzie widoczna jakaś duża różnica. Bardziej to widoczne jest w benchmarkach, także jeżeli na przykład bijecie się jakimś, w jakimś benchmarku, chociażby nawet w benchmarku trzy D Mark dwa tysiące trzynaście, to warto podbić taktowanie pamięci na wyższe, bo wtedy ten ogólny wynik skoczy Wam do góry. Może nie dużo, ale w rankingu zawsze każdy, że tak powiem, punkt się liczy. Plus również za to, że mamy niski profil pamięci, około trzydzieści siedem milimetrów, także zmieszczą się one praktycznie pod każde chłodzenie na procesorze, nawet jeżeli będzie ono zasłaniało nam banki pamięci, zwłaszcza to ma, jak mówiłem wcześniej, duże znaczenie na płytach z chipsetem X dziewięćdziesiąt dziewięć, gdzie mamy banki po obydwu stronach socketu. I plus za to, że pamięci całkiem fajnie wyglądają, bo są koloru czarnego, zarówno i P C B, jak i również same radiatory. Oczywiście nie każdy na to zwraca uwagę, ale jeżeli ktoś ma okno w obudowie, jeżeli ktoś dba o estetykę, to z pewnością ten fakt doceni. I kolejna rzecz to cena około sześćset trzydzieści złotych. Moim zdaniem jak na takie taktowanie i na takie pamięci jest to cena jak najbardziej dobrze ustawiona. Linka zresztą do pamięci znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam również na moje forum, na mojego face'a, linki w opisie tego filmu. Także ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, hej!